Ile bolidów będę w stanie wziąć jako Lewis Hamilton na torze w Wielkiej Brytanii z ostatniego miejsca w grze F1 2025 na najtrudniejszym poziomie trudności? Chodź, a pokażę Ci. Składamy się w pierwszy zakręt, no i tutaj już na starcie wyprzedziliśmy kilku kierowców. Następnie składamy się w zakręt numer 3, no i tutaj naprawdę chyba z 7 kierowców udaje nam się wyprzedzić. Troszeczkę doszło do kontaktu, teraz szykujemy się na jak najlepsze wyjście z czwórki, aby potem dojechać do bodajże szóstki. Teraz odpalamy system ERS, no i bierzemy się za Kick Saubera i za Red Bulla, wyprzedzamy go, Yuki Tsunoda tutaj jest bezbronny, my od wewnętrznej wchodzimy i blokujemy po prostu mu opóźnienie do hamowania, czegokolwiek, żadnej formy riposty z jego strony nie przyjmujemy, no i dalej wychodzimy, będziemy się ciągnąć teraz za Williamsem, no i będzie ciężko go wyprzedzić, ponieważ tutaj brudne powietrze działa naprawdę bardzo, ale to bardzo mocno. Jesteśmy teraz w szybkim prawym zakręcie, bodajże Stone, no i tutaj traciliśmy lekko przyczepność, ale to nie wpłynęło na nas. Zbliżamy się do Williamsa, no i teraz po wyjściu z tych Maggotts Becketts troszeczkę ta różnica wzrosła na korzyść Williamsa, ponieważ my mieliśmy niesamowite problemy z utrzymaniem przyczepności, ale jeszcze nie wszystko stracone, jeszcze ten bardzo wolny zakręt w lewo, a potem wyjście w prawo i tam możemy porobić Williamsa, który na pewno na pierwszym okrążeniu nie będzie tam opóźnień do hamowania, ponieważ jest w zbitym trainie. No i próbujemy tutaj od wewnętrznej, na spokojnie ustawiamy się pod wyjście, ale tutaj troszeczkę za wolno z gazem końcowo i tak się udało go wyprzedzić tutaj właśnie. Dajcie znać, jakby wam poszło.